W Urzędzie Miasta w Łukowie z inicjatywy Ośrodka Sportu i Rekreacji zorganizowano spotkanie z przedstawicielami firmy ACS Poland, która ma zająć się rekultywacją zbiornika Zimna Woda. Chodzi o to, aby woda w zalewie była czysta i aby odbudować tam ekosystem. Zdaniem przedstawicieli firmy ACS Poland są na to duże szanse.
Szansa jest duża, ponieważ tajemnica tkwi w przyrodzie, w sile przyrody, która jest mechanizmem, który sam się reguluje, który nie potrzebuje ingerencji człowieka. Przyroda bez nas sobie poradzi, my bez przyrody nie, więc szansa na odbudowę potencjału zalewu Zimna Woda w Łukowie jest ogromna. Uratowaliśmy już wiele zbiorników, wiele zbiorników udało nam się przywrócić do ich pierwotnej funkcji, ale przede wszystkim my działamy zgodnie z przyrodą i dlatego są efekty. I efekty są trwałe, bo my się wbudowywujemy w to, co jest i działamy zgodnie z przyrodą. Pierwsze rośliny. Bez roślin to jest tak, jakbyśmy próbowali jechać samochodem na trzech kołach. No raczej się nie da. Druga rzecz, mikroorganizmy, które pozwolą złą chemię, czyli gnicie, procesy gnilne, procesy chemiczne zabierające tlen, pozwolą nam zamienić na tak zwaną dobrą chemię, czyli na fermentację. Fermentacja jest powszechnie znana, chociażby powstawanie zsiadłego mleka, kiszenie ogórków i tak dalej. Są to procesy występujące wszędzie i bardzo pożyteczne procesy. Więc my ukierunkowujemy energię chemiczną, biologiczną, która jest w zbiorniku, ukierunkowujemy, żeby ten zbiornik dobrze działał, dobrze funkcjonował, był w równowadze i sam się oczyszczał, bo my odbudowywujemy pewien potencjał zbiornika, potencjał samooczyszczania, uruchamiamy mechanizmy samooczyszczania i zbiornik przez to może działać. Czyli to są dwa główne filary. Na razie zbiornik potrzebuje pewien okres, żeby dojść do tej równowagi. W przyrodzie wszystko potrzebuje czasu, więc też, żeby nasze działania przyniosły skutki, potrzebny jest czas. Minimum 2 lata. 2 do 3 lat. Rośliny muszą dobrze się zakorzenić, musi się wytworzyć, nazwijmy tak, klimat, mówiąc tak kolokwialnie, pewien klimat, czyli muszą powstać warunki, żeby to wszystko dobrze funkcjonowało.
Działania, które chce podjąć firma, mają sprawić, że w wodzie w zalewie przestaną pojawiać się glony.
Z informacji, jakie otrzymałem, są to tylko zakwity glonów bez sinic, które są toksyczne dla człowieka. Glony nie są toksyczne dla człowieka, natomiast nieestetycznie to wygląda. No i biologicznie nie jest fajne, bo kożuch glonów nie dopuszcza światła do głębszych części zbiornika, nie ma fotosyntezy, jest gnicia, procesy beztlenowe i tak dalej.
Ale z tym jesteśmy w stanie sobie poradzić, ponieważ nasze mikroorganizmy są w stanie odwrócić te procesy, czy przekierunkować je na odpowiednie tory. Ponieważ my sadzimy rośliny i wprowadzamy mikroorganizmy, więc rośliny i mikroorganizmy stanowią konkurenta dla glonów. I jak zabiorą pokarm glonów, glony po prostu się wyprowadzą ze zbiornika.
W spotkaniu, które odbyło się w Urzędzie Miasta, brali udział wędkarze. Oni czekali na odpowiedź, dlaczego w zalewie dochodzi do śnięcia ryb, które wpuszczono do zbiornika w kwietniu.
Po pierwsze, zbiornik nie był gotowy na przyjęcie ryb. Było za wcześnie na zarybienie, bo zbiornik był w zeszłym roku dopiero oddany do użytkowania po oczyszczeniu mechanicznym. Była spuszczona woda, był wybrany cały muł mechaniczny, więc on był jałowy. Tam nie było warunków do życia no praktycznie dla żadnych organizmów, poza glonami, których było bardzo dużo w zeszłym roku. Więc teraz odbudowa tej struktury zajmie czas i to nie był czas na wpuszczenie ryb. Poza tym ryby zostały wpuszczone wiosną, po zimie, więc one kondycyjnie były również słabe i to też mogło spowodować śnięcia ryb.
Wszystko wskazuje na to, że już w czerwcu firma ACS Poland rozpocznie pracę nad Łukowskim Zalewem.
Mamy zabezpieczone środki w budżecie, które pozwolą na przeprowadzenie tych prac. No i myślę, że pierwszy etap odbędzie się w tym roku, kolejny w następnym, a następnie będziemy wszyscy obserwować wspaniałe efekty.
Firma, która ma prowadzić pracę nad Łukowskim Zalewem, zajmowała się już m.in. rekultywacją zbiorników w Siedlcach i w Siemiatyczach. Można tam pojechać i sprawdzić, jak im to wyszło. Trzeba tylko pamiętać, że odbudowa ekosystemu wymaga czasu.